Dzień dobry, For Design Days. Bardzo krótka rozmowa. Poznacie Państwo Piotra Wereskiego z naszego podcastu.
Dzień dobry.
Pan Piotr pracuje dla grupy Saint-Gobain i zajmuje się prefabrykacją. Myśmy pół roku temu w Gdyni rozmawiali o prefabrykacji lekkiej, o tym, że to rzeczywiście jest coraz mocniejsza alternatywa dla tradycyjnego budownictwa.
Tak.
Niespełna rok temu pisaliśmy o tym, że ta prefabrykacja w polskiej mieszkaniówce tak się powoli przetacza, ale mam wrażenie, że coś się ruszyło w temacie. Panie Piotrze, jak to wygląda dzisiaj?
Znaczy, ja bym jeszcze jedną rzecz sprecyzował. E, ambicją naszą było globalnie bycie liderem w lekkim, zrównoważonym budownictwie, czyli dostawcą rozwiązań systemów. Ja może opowiem trochę, jak my to rozumiemy, a później przejdziemy dalej do, e, do rozmowy, czy coś w międzyczasie e, się zmieniło. E, generalnie ja już od ponad dziesięciu lat odpowiadam za rozwój systemu i systemów dedykowanych do budownictwa szkieletowego. Znam rynek, wiem, rozwijamy się razem z tym rynkiem, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. I w chwili obecnej nasza oferta do producentów to są już dedykowane produkty przygotowywane specjalnie do tej technologii. Przez ich funkcję, czyli odpowiedni opór dyfuzyjny, odporność ogniowa czy, czy lambda, dedykowana do konstrukcji szkieletowych, przez ich kształt czy wymiar, bo my dostarczamy produkty, które są cięte na wymiar. Dążymy wszyscy do tego, żeby produkcja była bezodpadowa, czy przez sposób produkcji, automatyka.
Mhm.
Te produkty.
No tak, ale właśnie myśmy już wiedzieli, że rynek jest gotowy, że producenci są gotowi.
Tak.
Problem był ten z mentalnością też jakby polskich inwestorów, którzy często nie wierzyli w tego typu technologię, uważając ją za gorszą, za niepotrzebną, za... Tutaj zastanawiam się, czy Państwo są liderem, Państwo są gotowi. Czy rynek jest w Polsce gotowy, czy chętnie przyjmuje, czy jest otwarty?
To znaczy tak, nie śpieszmy się. Nie śpieszmy się, technologia szkieletowa nie jest technologią łatwą. Żeby klienci mieli zaufanie do tej technologii, to produkt w postaci budynku musi być produktem jakościowym, musi być produktem kompletnym, który gwarantuje jakość, trwałość i tak dalej. My nie mieliśmy kadry w Polsce, te, doświadczenia w technologii szkieletowej. Rozwijamy się razem z naszymi klientami i chociażby na przestrzeni naszej rozmowy powstały dwie duże fabryki, nawet w tym regionie, które w chwili obecnej w procesie automat-, praktycznie zautomatyzowanym produkują domy w technologii szkieletowej, które gwarantują tę dokładność, tę jakość. I co ciekawe, klienci wybierają te domy, ale co jest dla mnie jakby takim dodatkowym bonusem i radością z tego, Nikt im nie mówi, że te domy mają najniższy ślad węglowy wbudowany, bo ta technologia ma taki ślad. Nikt im nie mówi, że te domy zostały wyprodukowane w systemie bezodpadowym, a one takie są. Czyli e, następuje przełom, wkracza na, na, na nasze podwórka, na nasze place budowy budownictwo zrównoważone, budownictwo z bardzo małym negatywnym wpływem na środowisko, bez haseł, bez wymogów.
No dobra, ale jakbyśmy to przełożyli na konkret, bo myśmy rok temu pisali, że dziewięćdziesiąt siedem procent polskich budynków, nawet więcej, według GUS-u, powstaje w technologiach tradycyjnych. Jak jest teraz mniej więcej? Czy tutaj...
Tu, tu jakiegoś przełomu takiego radykalnego nie było. Ten proces jest dość szybki, ale, e, ale e, to nie jest łatwo być producentem prefabrykowanym, który prefabrykuje e, budynki. E, potrzebuje, po, ten rynek potrzebuje czasu. Ja bym powiedział tak, jeżeli chcemy dobrze, to róbmy to spokojnie. I, to się, i ten rynek tak się rozwija.
Ale mam jeszcze jedno pytanie, panie Piotrze, bo mam wrażenie, że na tym rynku też zaczynają się pojawiać gracze na przykład z Chin, którzy szukają w Polsce. Mój znajomy niedawno kupił dom, który przypłynął kontenerem z Chin. Zastanawiam się, czy tutaj też nie pojawi się coś niespodziewanego.
Tak, ale to mamy... To znaczy tak, na pewno jeśli chodzi o prefabrykację, zobaczymy prefabrykację w wielu nowych odsłonach, których do tej pory nie widzieliśmy.
Mhm.
Jedną z takich odsłon będą gotowe domy, moduły, które już są gotowe, najczęściej nieduży metraż i tak dalej, z pełnymi, w pełni wyposażone, z meblami i tak dalej. I w Polsce też mamy bardzo wielu producentów, którzy produkują tego typu rzeczy. Ale ja bym spojrzał trochę szerzej, szerzej na prefabrykację. Coraz więcej mamy w chwili obecnej realizacji. Polskie firmy niestety są realizacje, które są docelowo realizowane w Polsce, prefabrykacja, a budynek, budynek we Francji, w Niemczech, termomodernizację, nadbudowy, szycie na miarę, gdzie budynek jest skan- skanowany, istniejący budynek i później chmura punktów, na bazie chmury punktów przygotowane są pre, pre, prefabrykaty dedykowane do konkretnych miejsc.
Składane w... Czyli mamy istniejący budynek, który można dobudować, obudować lekkimi konstrukcjami, które w jakiś sposób...
Tak, tak, tak. I wtedy, i wtedy raz, że to jest jedyna możliwa technologia, nie zrobimy tego w technologii ciężkiej, bo to jest lekkie, y, konstrukcja modułowa, na przykład jeszcze stęża nam ten budynek. Dodatkowo najczęściej mamy z tego typu budynki w miastach. I my nie potrzebujemy dużo z prefabrykatami, dużo czasu, żeby ten budynek obłożyć, dobudować. Bardzo cichy plac budowy, jeżeli można nazwać plac budowy, bo to trwa e, tydzień, dwa tygodnie i budynek jest odnowiony, e, zrewitalizowany. E, I to jest kolejny kierunek. No, wiemy obydwaj, jak wygląda e, ilość budynków, który, w których jest konieczna termorenowacja. E, ten proces jest czasami bardzo trudny. Mamy budynek przy ruchliwej ulicy, nie ma możliwości, żeby tam rozstawić rusztowania, a z prefabrykatami my możemy nawet w przeciągu jednego dnia odnowić elewację, czy dostawić elewację.
Ale właśnie to jest ciekawe, że jednocześnie mówi pan, biznes jest gotowy, państwo są gotowi, państwo są do rozwiązania.
Ale po, to idzie wszystko w swoim tempie.
Mhm.
I, i to tempo moim zdaniem wynika też z tego, że my nie mamy kadry na budowy tradycyjne. My coraz trudniej jest o, o pracowników i tak dalej. Z prefabrykacji ta, tak samo ta kadra, która będzie wykształcona, która będzie przygotowana do realizacji dużych zamówień, to wszystko potrzeba, na to wszystko potrzeba czasu, ale to się dzieje. Nie mam wątpliwości, że nie musimy czekać dekady, pięć lat i ten świat nasz zmieni się, zmienimy zupełnie spojrzenie na, na, na budownictwo. Lekkie ściany osłonowe w budynkach wielorodzinnych, miejsc, gdzie możemy zastosować prefabrykat, jest bardzo wiele, tylko wrócę do nas jako do dostawcy. Powiedziałem, mamy dedykowane produkty, ale my nie sprzedajemy produktów. Nikt nie oczekuje od nas produktów, producenci oczekują od nas systemów, gotowych systemów przebadanych pod względem ogniowym, pod względem akustycznym, czy jeżeli mamy ściany zewnętrzne, no to też działanie wiatru i tak dalej. Cała, cała masa badań, które musimy wykonać. I teraz tak, oddzielne badania do szkieletu drewnianego, oddzielne do szkieletu stalowego, oddzielne do modułu, bo mamy ściany podwójne. Każda z tych technologii wymaga oddzielnych badań. Instytuty nie są przygotowane do tego. My jesteśmy w stałej współpracy z Instytutem Techniki Budowlanej. Jeśli chodzi o szkielet drewniany,
Panie Piotrze, to żeby tak, y, wszystkie skomplikowane problemy możemy zamknąć w jednym zdaniu. To znaczy, powiedzmy, czy jest pan bardziej optymistycznie nastawiony, czy bardziej pesymistyczny?
dzieją się. Bardzo optymistyczny, bardzo optymistyczny.
I tu postawmy kropkę.
Tutaj tak.
Spotkamy się prawdopodobnie znowu za pół roku albo za rok na kolejnym wydarzeniu. Spróbujemy państwa zupdate'ować na to, czy to idzie w dobrym kierunku, czy nie. No bo rzeczywiście pokazywaliśmy, że pół Europy prefabrykuje, pół Europy jest gotowe.
Mhm.
Ciekawe, czy w Polsce pójdziemy w tym samym kierunku, a może w międzyczasie, tak jak mówiłem, pojawi się inny gracz, jak chiński albo jeszcze zupełnie inny, będziemy mieli inne rozwiązanie. Szanowni Państwo, Piotr Wereski, Grupa Saint-Gobain w temacie prefabrykacji. Pozdrawiam z For Design Days w Katowicach.
Dziękuję.